Wiedziałem, że on coś knuje, wiedziałem.
A kurwa.
Będzie żył czy nie?
Ostrożniej.
No żył będzie, nie?
To najważniejsze. Mocno oberwałeś?
Zajebistą ekipę mamy, kurwa, zbudowaną. Mamy medyka polowego, który chuja się zna na medycynie oprócz pierdolonego patrywania po postrzale. Mamy chodzącego trupa. Mamy chłopa, który poza siecią jest kurwa ślepy. No i Fox. Fox do ciebie nie ma żadnych zastrzeżeń.
Dobrze, żeś to podsumował.
Ciekawe.
A, ale bym ci strzelił teraz w mordę.
Możemy się sprawdzić, ale no chyba nie chcemy się razem pozabijać.
Dobra, gotowe.
Jednak mamy wspólne cele.
Dobra, panowie.
Nie ma sensu. No.
Nie ma sensu się kłócić, tak? Wszyscy wiemy, w jakiej jesteśmy sytuacji.
Nie obchodzi mnie, jakie macie teraz swoje zajęcia. Jutro chcę tu widzieć kupę broni. O pancerzach nie wspomnę. Ty możesz się z Zakiem zająć tym.
No to... Oczywiście.
Miguel... Ty możesz ogarnąć jakieś bandaże, jakieś medyczne rzeczy.
No z tym nie będzie problemu.
Chyba sobie z tym poradzisz. A Fox, możesz popatrzeć, co robią nasi przyjaciele. Pośledzić ich. Wiesz. Nie, chyba nie muszę się powtarzać, tak?
Anto, chodź na słówko.
Jasne. Przywódca się wielki znalazł. <clears throat> No.
Powiem ci tak. Nie wiem skąd, ale to żądzę władcy skądś kojarzy takie pragnienie. Nie wiem jak ty.
Nie, ja właśnie też coś mi się tak... Ale mam nadzieję, że to tylko błędne przeczucie przecież. To byłoby zbyt głupie, tak? Nie wiem, mam dziwne przemyślenia na ten temat, ale... Co zrobimy? Mocno się wkurzył. Więc to też po części moja wina, tak? Mogłem go zabić, jak miałem okazję. A tego nie zrobiłem. Jest coś na rzeczy, ale no... Jakby nie mam na razie czasu, żeby się przypatrzyć Santiago, bo dostałem SMS-a, że urzędnicy chcą mnie wypierdolić z domu. Mam 2 tygodnie na opłacenie jakichś tam rachunków, bo jak nie, to wiesz, będę musiał mieszkać z tobą. I nie chodzi mi o twój dom, tylko o całą tą bazę.
A co? Nie masz żadnych funduszy? Chcę opłacić?
No mam fundusze, ale Zak, nie było mnie, nie wiem, z 2 tygodnie w mieście?
Przecież poproszę.
Nie wiem, tydzień płynąłem łódką. Nie wiem, ile mnie nie było. 3-4 dni, no może półtora tygodnia. Ale no wiesz. Wiesz, jak się miewa sytuacja aktualnie. Jestem na skraju wytrzymałości najprawdopodobniej.
No tak.
Mogę se zginąć w każdej chwili. Pieniądze nie są ważne, ale w takich chwilach jednak są potrzebne. Żeby nie było żadnych podejrzeń. No ale nic na to nie poradzę.
No. No to jak mówiłeś. Pamiętaj, ten salon gier jest dla ciebie otwarty.
Wiem, dzięki. Dobra. Wiesz co? Ewentualnie podjadę tam, nie wiem, pod chatę, zapytam się może coś, ewentualnie się zobaczę, czy jest jakaś, wiesz, taśma oklejona, coś, że zakaz wstępu. Ewentualnie będę mógł... Nie ma go. Ewentualnie mógłbym go trochę pośledzić. Bo jednak, wiesz...
No to życzę ci powodzenia, bo jak próbowałem coś więcej się dowiedzieć o nim, to było ciężko. Bardzo dobrze. No. Porusza się po mieście poza bazą. Że ciężko mi więcej informacji na jego temat zbierać.
Nie, pośledzę go, może czegoś się dowiem. Wiesz, ja Santiago ufam, tak? Pomógł mi. Wyciągnął mnie z dołka. No, był przy mnie wtedy, kiedy zabijali, znaczy nie był do końca przy mnie, ale próbował mnie uspokoić w momencie, gdy zabili twojego ojca.
Niby tak.
I dlatego też mam do tego człowieka jakiś respekt. I w sumie też to, że pozbył się naszego problemu, chociaż który może się okazać jednak, że tym problemem nie był, ale dobra, słuchaj.
A, to nie.
Widzę, że chyba gdzieś tam jeszcze jest, to postaram się coś z tym zrobić. Jakby co, będę dzwonił, nie?
Dobra.
W kontakcie.
No, w kontakcie.
A właśnie, jakby co, to jestem w stanie załatwić broń jakąś. Mam tam trochę w zapasie, to ewentualnie mogę ci podwieźć gdzieś, ewentualnie przywiozę na bazę.
Dobra. No, zrób jak uważasz. Ja też mam dojścia i też mam jakieś tam bronie, ale może sobie tutaj przynieść, zawsze więcej będzie.
Dobra, to jakby co, to jadę za Santiago. Trzymaj kciuki.
Dobra.
Panowie, ja się zwijam, każdy ma co robić, więc <clears throat> Miguel, jak będziesz miał problem z bandażami, odezwij się do mnie, może coś ci pomogę. A ty, Fox, rozejrzyj się za naszymi pięknymi przyjaciółmi.
No raczej nie będę miał z tym problemu.
Oczywiście.
Dobra, trzymajcie się.
Santiago. Wielki dowódca. Osoba pełna autorytetu. Odważna. Skąd taki zapał na bycie przywódcą? Jest. Czyli ten... Aha, to Albany było jego. Dobra. Wsiądę do auta tylko tak, żeby się rozejrzeć. Odjechał. Co taki człowiek może skrywać? To jest niemożliwe, żeby... Nawet mi na to nie... Nawet nie chcę, żeby ta myśl jakby się spełniła, ale... No to jest niemożliwe. To jest zbyt głupie, żeby to się wydarzyło. Co Santiago ma za uszami, że tak się dziwnie zachowuje? I dlaczego wydaje mi się, tak jak Zakowi, że już gdzieś tą przywódczość słyszałem. Nie mogę być za blisko, że się domyśli, że coś jest nie tak. Nie mogę go spuścić z zasięgu wzroku. Dziś będziesz mój, Santiago. Dzisiaj się wszystkiego dopytamy. Ciekawą trasę sobie obrał. Gdzie on jedzie? I dlaczego tak szybko? Szlak. Pojechał w stronę obserwatorium. Tylko dlaczego? Co on ukrywa?
Gdzie on tak się śpieszy? Idzie na te balkony. Co ty skrywasz?
Hello? How rude.
Gdzie ty idziesz? Gdzie on jest? Gdzie on polazł?
Chyba mnie nie śledzisz.
Santiago.
Mam nadzieję, że mi się wydawało, że mnie śledzisz, co?
Tak, śledziłem cię. Od momentu, kiedy zacząłeś się podejrzanie rządzić. Słuchaj,
Podejrzanie rządzić. Niektórzy chcą dobra dla ekipy.
ja wiem, że ty jesteś jedną z tych osób. Słuchaj, Santiago.
Co masz na myśli?
No, oberwałeś, no. Miałeś prawo się zirytować na nas za to, że akcja nie powiodła się pomyślnie, tak? I ja to w pełni rozumiem, ale w sposób, w jaki, że tak powiem, rozkazywałeś nam, co mieliśmy zrobić. Już nie chodzi o to, że samo w sobie, że nam rozkazywałeś, tylko o ton i sposób mówienia. Brzmiał strasznie znajomo. I nie tylko ja to spostrzegłem. Zak również.
Coś taki bardzo przywiązany do przeszłości jesteś.
Tak się składa, że tak.
Żyj chwilą.
Żyć chwilą. Szkoda, że ta chwila może się w każdej chwili skończyć. Że mogę zginąć w każdym momencie. Nie znam dnia ani godziny.
Niby tak.
Może miesiąc, może dwa, może tydzień, może mniej. Nie czuję na razie efektów, ale nie po to tutaj jestem.
No to słucham, jakiś cel musiał być w tym, że za mną jechałeś.
Rozmawiałem z Zakiem. A bardziej to on ze mną, że przy pierwszym waszym spotkaniu, gdy się pierwszy raz zobaczyliście, Zak wziął mnie na stronę i powiedział, że tak jakby twój sposób walki jest bardzo mu znajomy. Przez chwilę mu nie wierzyłem i stwierdziłem, że to jest głupota, że on tak powiedział, przecież widzieliście się pierwszy raz. No, a teraz sposób rządzenia. Zak słusznie zauważył, że coś jest nie tak i że coś słyszał już, że słyszał podobne, jakby podobny sposób rządzenia. I wtedy
Rządzenia, nie rządzenia.
podsunął mi pewną teorię.
Zwykła motywacyjna rozmowa.
Motywacyjna rozmowa. To się zaraz okaże. Podsunął mi pewną teorię, że możesz być osobą, której kiedyś się obawiałem i nieraz zabiłem. Antony.
Skończ pierdolić, przecież to jest trup. Naprawdę nie masz nad czym myśleć?
Santiago, nie ukrywaj tego.
Tak, tak. Porównujesz mnie do chłopa, który umarł dwa razy. No.
Czy ty jesteś tą osobą?
Genialny pomysł.
Dwa razy, tak? Nie powiedziałem, że zabiłem go dwa razy. A co jeżeli go wcale nie zabiłem?
No ale raczej wieści się rozchodzą po mieście.
Nie pomyślałeś o tym? Wieści się rozchodzą, tak? A słyszałeś może, że za pierwszym razem zabiłem jego brata? A za drugim niby go. Co ty skrywasz?
No, najwyraźniej jest przebiegły.
Santiago, proszę cię.
Co chcesz usłyszeć?
Czy to ty jesteś osobą z moich retrospekcji, z moich koszmarów i jednocześnie osobą, która mi pomagała i zabiła mojego największego wroga, który okazał się być moim przyjacielem. Nie masz wyjścia, musisz się przyznać.
Tak, ale czy to jest ważne? Mamy chyba większe problemy na obecną chwilę niż to, kim naprawdę jestem. Wydaje mi się, że jest to nieważne.
Ale czy to prawda?
Tak, ja, Santiago, Antony, tak. Chcesz, bierz broń, strzelaj, ale wydaje mi się, że mamy inne rzeczy do rozwiązania.
Generał wojska.
Gdybym dowiedział się, że... Nie wiem, gdybym dowiedział się rok, 2, 3, 4, przyjmijmy te 4 lata wcześniej, zrobiłbym to.
To byśmy pewnie teraz nie rozmawiali, dokładnie. Ale mamy i tak ważniejszą rzecz do roboty. Musimy znaleźć generała wojska.
Znajdziemy go.
Na pewno jest zamieszany.
Tylko poczekaj, Anton, znaczy Santiago.
Obojętnie. A lepiej Santiago, zostańmy przy tym.
Co? Słuchaj, gdy jakby ciężko, troszeczkę głupie jest to dla mnie, bo jesteś Antonem, chciałeś mnie zabić kilka razy i nie przepadałeś nigdy za mną, szczególnie w obecności Shizera. Jedyne dobre wspomnienie z tobą to...
Zgrywanie pozorów.
No właśnie. Jedyne dobre wspomnienie z tobą to jest akcja na frachtowcu. Jedyne dobre wspomnienie, które pamiętam. No ale tak mnie nienawidziłeś, tak chciałeś mnie zabić, że patrząc na to, co się teraz dzieje, to miałeś już tyle okazji i gdybyś chciał lub mógł, już dawno byś to zrobił. Ale tego nie zrobiłeś. Wręcz przeciwnie. Pomogłeś nam.
Nie miałem cię wytrenować. Wytrenować ci psychikę. Być, jakby to nazwać, motywacją.
Jakoś tak szczególnie jakoś bardzo mnie to nie rusza, patrząc na to, że tak jak mówiłem wcześniej, mogę zginąć w każdej chwili. Nie mam czasu tak szczerze na to, czy ktoś... A zresztą.
Też jesteśmy tego zdania, że ta rozmowa nie ma sensu, mamy ważniejsze rzeczy do roboty.
Chcę wiedzieć jedno. Mam nadzieję, że znasz odpowiedź na to pytanie. Czy pamiętasz, czy ty to wszystko, co się wydarzyło, czyli na przykład zabicie osoby, która źle ustawiła czas na bombie, która tak naprawdę sprawiła największy kłopot, gdy ja z Czachą i z Zakiem podłożyliśmy te bomby na platformę wiertniczą. Czy wy wiedzieliście, że on żyje, czy wy nic nie wiedzieliście? Bo to akurat pamiętam.
Czy wiedzieliśmy, czy żyje ten chłop, który źle ustawił nadajnik, czy Czacha?
Nie, czy Czacha? Czyli nie.
Zawsze był cień szansy, że żyje.
Dobra.
Ale i tak mamy ważniejszą rzecz do roboty.
Antony. C.
Generał wojska, tak jak wspominałem już chyba kilkukrotnie.
Słuchaj, przekaż Zakowi, że jego teoria się sprawdziła. Powiedz mu, że wiem, ale nie mówmy o tym Miguelowi, żeby, wiesz, nie stracił zaufania czy coś. Po prostu lepiej, żeby to zostało między nami, tak? I Zakiem. I ewentualnie Cezarem. Bo cały plan znałem.
Dobra.
Plan Shizera. Plan na mnie. I początkowo nie pamiętam, czy miał zostać zabity, czy nie, ale pamiętam, że nie było tam wzmianki o żadnym Santiago. Plan się musiał zmieniać. Ale cóż, plany zawsze się zmieniają.
Żeby raz.
Nikt nic na to nie poradzi.
Żegnaj.
Pamiętaj, Santiago. Generał wojska.
Tak.
Santiago to przez cały czas był Anton. Życie to ironia, której nigdy kurwa nie zrozumiem. Halo?
Halo? Słuchaj, znalazłem kogoś, kogo możesz znać. Kojarzysz może Johnny'ego Abramsa?
Aż za dobrze, wiesz? A co z nim?
Prawdopodobnie go znalazłem. Albo osobę, która ma jego kartę SIM.
Znalazłeś.
Albo po prostu jego dane.
Mam przyjechać do bazy?
Wejdź na bazę, ta będzie bezpieczniej.
Będę za 5 minut.
Dobra.
Na razie. Mam 5 minut. Tyle musi mi wystarczyć. Faktycznie jest taśma. Dobra. Pierwszy raz będę używał. Dawno mnie tu nie było. Chociaż posprzątali. Kluczyki od Shinobi. Są. Johnny wrócił. Santiago to Antony. Nie Wyboru.